Aneta Tomaszek, witam Państwa z Leszczyńskiego Rynku. Razem ze mną Julia Sawicka z Fundacji Edukacyjnej ProMuzyka, organizatorka leszczyńskich warsztatów jazzowych. Witam, Julia.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak jak mówiłam, w nietypowym miejscu, bo na leszczyńskim rynku, chociaż miejsce może nie jest nietypowe, tak, ale nietypowe jest to, co tutaj obok nas, czyli to pianino. Skąd ten pomysł na to, by na leszczyńskim rynku był instrument w ogóle?
To jest bardzo popularna akcja, jeżeli chodzi o street piano. Zależy nam, żeby pianino, instrument żywy, znalazł się w tej przestrzeni naszej miejskiej. Udało się, myślę, że się udało, w już ponad prawie 3 tygodnie ten instrument pod filarami leszczyński rynek żyje muzyką, żywą muzyką.
Coś więcej o tym pianinie i o tym artyście, tak?
Oscar Emanuel Peterson. Oscar Peterson, genialny jazzowy pianista, który niestety już nie jest wśród nas, wśród żywych, ale jego muzyka dalej rozbrzmiewa. Zależy nam, żeby też przybliżyć różne postaci związane z muzyką jazzową naszym mieszkańcom.
No i jak ta akcja się udaje? Macie jakiś, nie wiem, pogląd na to? Wiecie, co tutaj się dzieje? Czy ludzie przychodzą?
Nie, absolutnie to nie ma monitoringu, ale wiem, dochodzą nas różne wieści, różne filmiki, że ludzie przychodzą, siadają, grają z pamięci, są młode osoby, które zabierają nuty i chcą pograć w tej przestrzeni, dla innych też, bo to jest też ciekawa forma, kiedy możemy pokazać się na zewnątrz, tak?
Ale grają, przychodzą ci, którzy, nie wiem, znają się na muzyce, ci, którzy potrafią grać, czy ci, którzy sobie przychodzą?
Wszyscy, przychodzą wszyscy i to chyba też jest dobre, tylko ważne jest w tym jedna rzecz, żebyśmy mieli też świadomość, jeżeli nie gramy, nie potrafimy grać, to dotknijmy, zobaczmy, jak to działa, ale nie niszczmy, tak? Czyli nie nadużywajmy też wytrzymałości innych, starajmy się o takie zrozumienie drugiego człowieka. Jeżeli nie potrafimy grać, to nie róbmy tego za długo.
Mamy pograć, ale też to pianino jest jakby taką zapowiedzią tego, co w Lesznie będzie się działo. Chodzi mi właśnie o leszczyńskie warsztaty jazzowe. No, ta impreza już na stałe wpisała się w kalendarz imprez w Lesznie. Czy ona będzie jakaś w tym roku wyjątkowa?
Oczywiście będzie bardzo wyjątkowa, ponieważ każdego dnia oprócz warsztatów jazzowych, czyli tej formy, która jest skierowana do muzyków, którzy przyjeżdżają z różnych stron, by przez te 6 dni ćwiczyć, grać, trenować, to w tym roku każdego dnia mamy dla mieszkańców miasta piękną formę, jaką są koncerty bardzo znanych muzyków jazzowych. No, gwiazdą tego roku będzie pani Anna Maria Jopek, która przyjedzie wraz ze swoim triem. Koncert odbędzie się 12 sierpnia w Leszczyńskim Miejskim Ośrodku Kultury.
Tak więc jest to jeden z tych dużych koncertów. Oczywiście każdego dnia, ja mogę powiedzieć, jak to wygląda od początku. Zaczynamy 7 sierpnia, tak otwieramy warsztaty jazzowe. 8 sierpnia mamy pierwszy koncert Audio Feeling Band, Paweł Kaczmarczyk z najnowszą płytą. Koncert odbędzie się w Teatrze Miejskim na ulicy Narutowicza. Następnie koncert laureatów, tegorocznych laureatów Jazzu nad Odrą. Młodzi ludzie, ja muszę o tym powiedzieć, ponieważ to są osoby, które kilka lat temu byli naszymi uczestnikami naszych warsztatów, a teraz już są laureatami takiego festiwalu jak Jazz nad Odrą. Skicki Skiuk, tak się nazywa zespół. Koncert również odbędzie się w Teatrze Miejskim. To jest 9. 11 sierpnia mamy koncert, finałowy koncert naszych uczestników. To jest też bardzo istotna forma warsztatów jazzowych, ponieważ praca, którą wkładają i wykładowcy, i uczestnicy, będzie miała ten piękny finał właśnie podczas tego koncertu.
To nie jest taka, jak sobie teraz myślę, że to nie jest taka zabawa jazzem, to rzeczywiście jest nauka, tak? No bo to, że uczestnicy naszych warsztatów teraz zdobywają już laury na innych festiwalach, to właśnie chyba temu dowodzi, tak?
Tak, oczywiście, tylko ja cały czas powtarzam, że czas wakacji to jest ten czas, kiedy my jesteśmy też troszeczkę luźniejsi i forma warsztatów, czyli ta praca w godzinach porannych, mamy masterclassy, czyli zajęcia instrumentalne, po południu zajęcia combo, czyli zajęcia zespołowe. Jest to forma oczywiście dużego wysiłku, dużej pracy, dużej ilości wiadomości, bo tak naprawdę to, co dostają nasi uczestnicy podczas warsztatów, to jest tak duża dawka wiedzy, że mogą śmiało przez cały rok trenować na bazie tego, co tutaj otrzymają. Tak więc jest to nauka, ale ja cały czas powtarzam, warsztaty to bardzo piękna forma spędzania czasu, tak więc jest to bardzo, bardzo wyjątkowe.
Skąd ściągacie wykładowców?
Skąd ściągamy wykładowców? Przede wszystkim chyba to jest tak, że od tylu lat, skoro ja jestem muzykiem, współpracuję z tymi muzykami, myślę, że tu już nie chodzi tylko o ściąganie wykładowców, tu chodzi o pewnego rodzaju atmosferę, dlatego też zapraszam przyjaciół. Oczywiście w tym roku zaprosiłam też nowych uczestników, nowych wykładowców. Po raz pierwszy udało nam się zaprosić Derricka McKenzie, jest to perkusista zespołu Jamiroquai. Jamiroquai nie trzeba nikomu przedstawiać, tak więc myślę, że sami wykładowcy robią wyjątkową już atmosferę. Piotr Wojtasik, osoba, która powróciła do nas po wielu latach na warsztaty, ale też mamy nowych wykładowców, takich jak na przykład Jakub Skowroński, poznański saksofonista, bardzo Jak na tak młodego człowieka, ponieważ jeszcze nie ma 30 lat, a jest bardzo dobrym muzykiem. Dlatego też wykładowcy są bardzo różni, ale przede wszystkim zależało nam na tym, żeby to były osoby, które są otwarte nie tylko na ten mainstreamowy jazz. Idziemy z czasem, młodzi ludzie też chcą się uczyć troszeczkę innych gatunków, nie tylko ten mainstream. Pójdźmy w bardziej otwarte gatunki. Dlatego też nasi wykładowcy to ludzie, którzy nie boją się takich eksperymentów.
Przypomniało mi się teraz, że w ubiegłym roku takim oryginalnym koncertem, chyba jeśli dobrze kojarzę, był ten koncert po jazz i DJ, tak? Było coś takiego w ubiegłym roku i pamiętam, on się świetnie, świetnie sprawdził i były bardzo dobre opinie po tym koncercie.
Tak, było.
Coś podobnego w tym roku?
To był duży eksperyment i tak naprawdę oczywiście puryści jazzowi mogą zarzucić, że absolutnie to nie ma nic wspólnego z jazzem, ale chyba też nie na tym nam zależy. Mieliśmy zupełnie innych odbiorców na tym koncercie. Ja doskonale pamiętam Dan Sachs, wokalista Nick Sinclair, połączenie muzyki, połączenie DJ-a z muzyką na żywo, to było coś wyjątkowego, zupełnie inne brzmienia i inni też odbiorcy. Dlatego też w ten sposób możemy zyskać nowych odbiorców jazzu tego klasycznego i możemy przedstawić taką postać jak Oscar Peterson.
Ale takiego koncertu w tym roku nie będzie, jak ten w ubiegłym roku właśnie.
Nie, nie. Takiego koncertu nie. W tym roku idziemy bardziej w klasyczną stronę jazzu.
Dobrze, no to coś więcej o tym koncercie Anny Marii Jopek. Kiedy ona wystąpi, bo wiem, że bilety już też można kupować, bo pewnie zainteresowanie będzie spore.
Oczywiście bilety na koncert Ani Marii Jopek można nabyć w Miejskim Ośrodku Kultury oraz w informacji turystycznej. Na pozostałe koncerty sprzedaż biletów odbywa się w Teatrze Miejskim. Oczywiście istnieje sprzedaż internetowa, tak więc bardzo dostępne bilety. Nasza fundacja przygotowała też kilkadziesiąt karnetów. Jeżeli ktoś ma ochotę skorzystać ze wszystkich wydarzeń, to może taki karnet zakupić w cenie 80 zł na wszystkie wydarzenia.
Lista osób, jeśli chodzi o uczestników warsztatów, już zamknięta?
Właśnie nie jest zamknięta i piękne jest to, że cały czas napływają zgłoszenia. Mam przeczucie, że może w tym roku będziemy mieli rekordową liczbę uczestników, ponieważ na chwilę obecną mamy już ponad 50 osób, a jeszcze do warsztatów zostały 3 tygodnie.
A to w poprzednich latach jak to bywało? Ilu tych uczestników było?
40-50 osób to taka optymalna średnia, uśredniona liczba osób. Optymalnie, tak byśmy mieli komfort w uczeniu i w nauczaniu, to 60 osób, jakie chcielibyśmy przyjąć.
Rozumiem, że zjeżdżają z całej Polski, tak tutaj do Leszna.
Z całej Polski i nie tylko z Polski. W tym roku również przyjadą do nas Niemcy, którzy w sumie to jest w ramach partnerstwa Leszno-Suhl, nauczyciele ze szkoły muzycznej Suhl przyjadą do nas na warsztaty jazzowe pouczyć się i pomuzykować z nami.
To co, zapraszamy i tych, którzy chcą wziąć udział w warsztatach, i tych, którzy chcą posłuchać, tak?
Zapraszamy wszystkich, ponieważ wielkie wydarzenia, wyjątkowe wydarzenia i przede wszystkim myślę, że sierpień będzie bardzo muzyczny w Lesznie i na tą muzykę zapraszamy serdecznie.